piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Piotr z tej strony się kłania. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. Poranne fajerwerki, hurraoptymizm z dnia wczorajszego zostały szybko ugaszone, <laughs> jeśli chodzi o sesję w Nowym Jorku. E, dość mocno, dość mocno, e, risk on odrzucony, a, i to praktycznie na całej linii wszędzie to było, wszędzie to było widoczne. E, szybko, jeśli chodzi o E T K, ponownie w cudzysłowie byki strzelają sobie w kolano, a, tym długim, e, górnym cieniem. W dalszym ciągu, w dalszym ciągu te poziomy, e, w okolicach, e, w takim razie, e, dwudziestu trzech, dwudziestu trzech piętnastu jako strona, e, propodażowa w dalszym ciągu, e, działają. Z perspektywy intraday mieliśmy plan na ewentualne longi, natomiast jeśli, jeśli ktoś uważnie, e, temu rynkowi się przyglądał i przysłuchiwał, a to my byliśmy gdzieś, e, w tym, w tym momencie tych dolnych cieni, kiedy na rynku pojawiła się informacja o tym, że Niemcy wydłużają, e, kwestie związane z lockdownem z dziesiątego do końca, e, stycznia. E, w związku z czym samo to już było pierwszą taką, e, czerwoną, czerwoną żaróweczką. Oczywiście, e, woda się wylała, mleko się rozlało w momencie, kiedy, e, najpierw bardzo, bardzo nieoficjalnie, e, mówiło się o tym, że, e, Wielka Brytania wraca do, do lockdownu tego takiego pierwszego typu, gdzie wszystko jest kompletnie zamknięte. A to był jeden z powodów, dla których funt złamał, a, ten, ten, e, ewentualnie kanał. E, oczywiście również te informacje, a, nie mogły su-, służyć czy być podstawą do tego, żeby w ramach planu, który mieliśmy w okolicach trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt, próbować pod długie pozycje na funcie, e, podchodzić. No to jeśli to tak połączymy. Jeśli to połączymy tylko na zasadzie samych, e, samych, e, wykresów, to oczywiście w jednym i w drugim przypadku, e, byłaby to kwestia Byłaby to kwestia, e, stop lossów. Co dalej w takim razie? E, jeśli chodzi o E T K, na ten moment, e, bardzo agresywnie to, co było podażą, a to, co było podażą w ramach, e, trzydziestego pierwszego, czyli okolice, e, dwadzieścia dwa osiemdziesiąt pięć, a, a później ewentualnie kwestie związane z dwadzieścia trzy. E, myślę, że z perspektywy próby, e, zmierzenia tego w jakikolwiek, e, w jakikolwiek sposób, to bliżej powinno nam być do, e, do tych wyższych poziomów w kierunku dwadzieścia trzy i dokończenia, e, dokończenia ewentualnego biznesu. Natomiast z perspektywy, a, jakiegoś bardzo niskiego horyzontu czasowego, w zależności od tego, co się wydarzy w tym miejscu, gdyby nam tutaj powstała, e, na, nie wiem, na pięciu minutach, na minucie strefa podażowa z bardzo niewielkim stop lossem, a próba podejścia teoretycznie mogłaby mieć, e, mogłaby mieć miejsce. Jak mogą wyglądać, e, w takim razie zasięgi na E T K u z perspektywy intraday?
Jeśli weźmiemy sobie zachowanie się, z którym mieliśmy do czynienia w ostatnim dniu handlowym, jeśli odłożymy to, jeśli odłożymy to, Jesus, coś mi nie idzie. Anyway, zrobimy to w ten sposób, odłożymy ten sam spadek, to jeśli, jeśli będziemy spadali z poziomów dwadzieścia dwa, osiemdziesiąt pięć, dwadzieścia dwa, dziewięćdziesiąt, czyli z obecnych, to prawdopodobnie poszukamy stop lossów związanych z trzydziestym pierwszym. Ok? A jeśli będziemy ewentualnie mieli się cofać z dwadzieścia trzy piętnaście, no to tylko stopy związane, tylko stopy związane z minimami z dnia wczorajszego najprawdopodobniej wtedy byłyby brane pod, pod uwagę na etku. Popyt według mnie w dalszym ciągu na pewno pod jeden dwadzieścia dwa, czyli w, w kierunku minimum związanych z F O M C. Tutaj wielkich zmian w stosunku do tego, o czym rozmawialiśmy w dniu wczorajszym, nie ma. Funt, połamane dość istotne poziomy. Dzień odwrotu na funcie w pierwszym dniu e, roku, w pierwszym dniu miesiąca, tygodnia i dnia. E, natomiast dotarliśmy z perspektywy wykresu dziennego, e, przełamaliśmy trzydzieści pięć, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, e, no to następny jest pięćdziesiąt procent tej zmienności, z którą mieliśmy do czynienia dwudziestego ósmego, a w tym wypadku mówimy o kwestiach związanych z trzydzieści pięć, trzydzieści cztery osiemdziesiąt. Natomiast podaż jak najbardziej, w, jeśli chodzi o pięćdziesiąt procent rozpiętości z dnia wczorajszego i ewentualnie tutaj minima z trzydziestego pierwszego. Przypominam, że dzień odwrotu musi być potwierdzony przełamaniem ewentualnych minimów i domknięciem pod. Zobaczymy, czy to sprzedającym się uda. Z perspektywy intraday w takim razie, a według mnie poziomy związane z otwarciem tygodnia jak najbardziej e, mogą mieć rację bytu z perspektywy próby podejścia intraday pod ewentualne krótkie pozycje na zasadzie podwojenia e, swojego rodzaju konsolidacji, z którą mamy do czynienia. E, późny Nowy Jork, e, cała Azja, początek tutaj Europy. Podwoimy to i testujemy poziomy związane, poziomy związane z otwarciem tygodnia. A jeśli nie te poziomy, to e, typowa potencjalna strefa podażowa w okolicach trzydziestu sześciu siedemdziesięciu trzech. Popyt, tak jak wspomniałem, teoretycznie powinien się, powinien się przegrupować. Ok? I w tym wypadku poziomy, o których wspomniałem, bliżej trzydzieści pięć, czyli konsolidacja i wyjście górą z którą mieliśmy do czynienia w końcówce, w końcówce grudnia. Tyle jeśli chodzi o funta, ale funt z jenem zaczyna wyglądać ciekawie z perspektywy ewentualnych krótkich pozycji, biorąc pod uwagę kłopoty Wielkiej Brytanii i cały ten sentyment negatywny, bardzo podobnie jak na kablu, dzień odwrotu, tyle tylko, że już po części potwierdzony, bo jesteśmy pod minimami z dnia wczorajszego. W związku z czym zejdźmy sobie na wykres intraday, czy są szanse, żebyśmy przetestowali pewne propodażowe poziomy, a jest ich tutaj, według mnie są dwa. Pierwszy jest w okolicach stu czterdziestu czterdziestu, ok? Natomiast widziałbym tutaj jeszcze kwestię ewentualnie stu czterdziestu osiemdziesięciu, a prawdopodobnie na ten moment trzeba byłoby się i tak bronić powyżej tych maksów, natomiast sam cel też jest w miarę taki, taki jakby pozytywny w stosunku do tego, jak się bronimy. Chodzi mi o risk reward, bo to jest dolne ograniczenie, czyli w pierwszym rzucie mówimy o okolicach zbliżonych do sto trzydzieści siedem, a później gdybyśmy sobie ogarnęli całą tę konsolidację i podwoili, to mówimy o okolicach zbliżonych do sto trzydzieści trzy pięćdziesiąt, sto trzydzieści trzy, jeśli chodzi o funta z jenem. I na koniec Nasdaq. Na koniec Nasdaq. A poruszamy się tutaj i kolejny raz została odrzucona taka linia dość ciekawie wyglądająca, również dzień odwrotu. Oczywiście kwestia potwierdzenia zejściem pod minima, natomiast tych dolnych cieni, pamiętajmy, tych dolnych cieni e, dość sporo w ramach e, wzrostów i fajerwerków przed, e, zakończeniem, przed zakończeniem roku. Wydaje się, że dopóki ten poziom tutaj w okolicach dwunastu tysięcy czterystu pięćdziesięciu, dwunastu tysięcy czterystu, dopóki w cenach zamknięcia jest utrzymany, ok, no to byki jeszcze będą próbowały bronić. W dniu dzisiejszym kalendarz napięty, ale wydaje się, że kwestie związane z e, danymi ze Stanów Zjednoczonych, I S M, e, tutaj jak najbardziej e, będą e, miały szansę być tym w cudzysłowie wytłumaczeniem akcji związanej z tym, co zobaczymy ewentualnie na indeksach. W związku z czym z perspektywy, z perspektywy intraday, jeśli sobie przesuniemy jedną z linii, okay, to wiemy, gdzie mamy podpórkę. Zejdźmy na niższy horyzont czasowy a, i generalnie rzecz biorąc, rzecz, którą chcielibyśmy zrobić, a, odmierzając, odmierzając pewnego rodzaju poziomy, to jak wysoko ewentualnie możemy podejść, a, żeby byki miały tutaj szansę na próbę obrony, próbę obrony tej linii, biorąc pod uwagę, że podwoimy ten ruch, tak? No to zaraz sobie wszystko sprawdzimy z tej perspektywy.
Ok, linia ma szansę zostać przetestowana, czyli na zasadzie ewentualnie jakiegoś jeden boom do jednego. Wszystko nam się zgadza, wiemy, gdzie jest popyt, wiemy, gdzie jest teoretycznie kwestia związana z podażą. Oczywiście nie trzeba byłoby rysować tych linii, wystarczyło też popatrzeć na to cofnięcie i ten wyjazd górą. I też to jest strefa potencjalnej podaży na dzisiaj z perspektywy intraday, jeśli chodzi o Nasdaq. Tyle ode mnie, nie dajcie się złapać w pułapkę. Te sygnały, one się mogą jak najbardziej mieszać, typu risk on, risk off. Sporo będzie zależało od tego, coś tam na ten rynek napłynie, jeśli chodzi o informacje. W związku z czym być może ekspozycja na początku roku powinna być odrobinę niższa. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć.